Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Przed mikrofonem Marcin Piotrowski. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnej audycji, a w dzisiejszej audycji zaprezentuję Państwu plany podcastu na październik i listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i tradycyjnie poniekąd przypomnę audycję z października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zanim jednak przejdę do przyszłości, czas troszkę o przeszłości. Czas przypomnieć Państwu, że na kanale i podcaście Znalezione Przeczytane mogą Państwo posłuchać ostatniego, najnowszego w tej chwili odcinka Pociągu do literatury, gdzie rozmawiamy z Anią o książce Julio Cortázara Gra w klasy. Rozmawiamy o pierwszym naszym czytaniu, czytaniu nazwijmy to linearnym, więc zapraszam do Ani. No i zapraszam też do śledzenia mojego podcastu, bo tutaj niewykluczone, że pod koniec października pojawi się druga część tego serialu poniekąd o grze w klasy, kiedy będziemy tę książkę czytać na sposób zaproponowany przez autora, czyli, czyli w tym nieco nielinearnym układzie. No ale to za czas jakiś. W tej chwili jest nasza rozmowa o bardziej klasycznym odczytaniu tej zupełnie przecież nieeksperymentalnej powieści. A co w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Te informacje Państwo już znali. Krótko tylko przypomnę, że już ukazał się odcinek o książce Umberto Eco Wyspa Dnia Poprzedniego. To jest odcinek eksperymentalny, właśnie to jest eksperyment, dlatego że na platformach podcastowych osobno nagrałem także półgodzinny fragment, rozdział dwunasty, który czytam tak, żeby można było się rozsmakować, no nie w moim głosie niestety, ale w tekście Umberto Eco. piątego października pojawi się Egon Naganowski i książka o Robercie Musilu Podróż bez końca. ósmego października Przypadki Idziego Blasa, Lesarza.
dwunastego października Opus Magnum Roberta Musila, czyli Człowiek bez właściwości. piętnastego października rozmowa z profesorem Jakubem Lipskim o książce Robinson Crusoe, ale nie tylko, bo także o Danielu Defoe. dziewiętnastego października monumentalna książka Klausa Teweleita Męskie fantazje. dwudziestego drugiego października Decameron Giovanniego Boccaccio. dwudziestego szóstego października opowieść o mieście, czyli książka Demony Heimto von Doderera. I dwudziestego dziewiątego października Tęcza grawitacji Thomasa Pynchona. Taki plan na październik. Tutaj już się chyba nic nie zmieni. Mówię chyba, no bo może serwery gdzieś zemrą, ale zasadniczo wszystkie te rzeczy są gotowe i czekają na słuchaczy i słuchaczki. Więc zapraszam do słuchania. No a co w listopadzie? No w listopadzie będą rzeczy różne. Zacznę może od prezentacji historii środkowoeuropejskich, czyli cyklu niedzielnego klasycznych historii stąd. drugiego listopada naprawdę znakomita książka Waleria Pidmohylnego Miasto. Książka nominowana do Nagrody Literackiej Gdynia, konkretnie przekład tej książki. Rzecz, no, znakomita. Książkę polecił mi Maciek Piotrowski. Bardzo dziękuję. Więc ta powieść, powieść o Kijowie, ale powieść naprawdę, naprawdę świetna i bardzo oryginalna. drugiego listopada opowieść o tej książce. Bardzo Państwa zapraszam. dziewiątego listopada po raz pierwszy w podcaście coś, o czym marzyłem już dawno, do czego się trochę przygotowywałem, ale jakoś nigdy się nie mogłem zebrać, czyli literatura na świecie. Zaprezentuję Państwu numer lipiec-sierpień z tego, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo to numer z mojej perspektywy wyjątkowo zacny, numer poświęcony literaturze słowackiej i węgierskiej. W części węgierskiej mamy czterech Peterów, w części słowackiej także cztery nazwiska, w tym bardzo znane i do tej pory w Polsce nieobecne, jak na przykład Jan Johanides, którego od dawna chciałem coś przeczytać, a nigdy nie było okazji, więc audycja o tym numerze literatury na świecie dziewiątego listopada. szesnastego listopada zapowiadana już wcześniej rozmowa z Agą Zano o powieści graficznej Kaczki. dwudziestego trzeciego listopada Teodor Parnicki i Tylko Beatrycze, książka, która też już dosyć długo u mnie czekała, żeby się pojawić, no i wreszcie w listopadzie będzie.
A listopad zamknie oczekiwana, tak słyszałem przez Państwa, rozmowa z Katarzyną Tuczkową i Julią Różewiczową. Rozmowę nagrałem w Cieszynie. Trochę trwało, zanim byłem w stanie ją przygotować, ale będzie pod koniec listopada audycja z tą rozmową. To jest wątek środkowoeuropejsko-komiksowy, czyli to najtwardsze jądro podcastu. Natomiast będzie także wątek środowy, czyli wątek literatury jako kłamstwa i okolic. I w ramach tego wątku pierwszego listopada, no nie jest to może we środę, ale jednak pierwszego listopada, Karola Irzykowskiego Pałuba Sny Marii Dunin. Eksperymentalna, tak jest i to jest eksperymentalna powieść, a nie tam żadne Cortazary. Eksperymentalna powieść polska z początku dwudziestego wieku, z samego początku i to jest naprawdę ciekawa rzecz. Więc Karol Irzykowski pierwszego listopada. piątego listopada powróci Michel Leiris, tym razem ze zbiorem swoich tekstów o literaturze, esejów Mowa Słowa. jedenastego listopada będą Państwo mieli przyjemność posłuchać po raz kolejny tutaj Krzysztofa Majera. Będziemy bowiem rozmawiać o książce Denisa Johnsona Anioły. Książka, która świeżo się ukazała, książka, która pozornie nie przystaje do tego podcastu, ale tylko pozornie. Fantastyczna powieść, debiut prozatorski Denisa Johnsona. Zapraszam Państwa i do lektury, i do wysłuchania naszej rozmowy jedenastego listopada. dwunastego listopada no, musi powrócić Italo Calvino, tym razem opowieść o tarocie, czyli Zamek Krzyżujących się Losów. Eksperymentalna, a jakże prawdziwie eksperymentalna powieść. Niewielka, ale eksperymentalna. dziewiętnastego listopada książka też poniekąd zaskakująca, czyli Machado de Assis ze swoimi wspomnieniami pośmiertnymi Brasa Cubas. Książka brazylijska, książka no, z końcówki dziewiętnastego wieku i także książka znakomita, mam wrażenie, że trochę zapomniana, więc być może uda się ją teraz troszeczkę przypomnieć i skłonić Państwa być może do lektury tej książki, bo naprawdę jest co poczytać. No i ostatnia rzecz w listopadzie to zbiór opowiadań Carlo Emilio Gaddy Pożar na ulicy Keplera. Gadda ten rok otwierał, był jednym z pierwszych moich zachwytów. No i Gadda pojawia się też pod koniec roku. Miało być Gaddy więcej, ale różnie to w prowadzeniu takiego podcastu wypada. Więc no ale Pożar na ulicy Keplera w listopadzie Państwu zaprezentuję.
Takie to książki w listopadzie się pojawią. No i teraz pora przypomnieć krótko osiem książek, osiem audycji, które ukazały się przed trzema laty, czyli w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak zwykle przypomnę w tym miejscu, że odcinki, o których mówię, te odcinki sprzed trzech lat, na platformach podcastowych są odświeżone, są pozbawione artefaktów, pozbawione niechlujstwa. No dobrze, może nie pozbawione. Ograniczone tam jest niechlujstwo, bo ileś tego niechlujstwa tam zostało. No ale te odcinki są odświeżone. Na YouTubie niestety nie, tego nie można zrobić, więc jeżeli chcieliby Państwo posłuchać tych odcinków w formie jakiejś przyzwoitej, no to pozostają tylko platformy podcastowe. A w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku czytałem rzeczy głównie czeskie i częściowo rzeczy, które nie ukazały się jeszcze, mam nadzieję, znaczy jeszcze wtedy i nadal jeszcze teraz, nie ukazały się po polsku. Były więc u mnie trzy książki Jiřího Hájíčka, Selski Baroko, była Rybia Krew, wydana w Polsce i także dostępny w Polsce Zaklinacz deszczu. Jiří Hájíček, no cóż, mój wyrzut sumienia, że tak się kiepsko w Polsce przyjął. Dwie książki są. Kiedy mogę, to o Jiřím Hájíčku mówię. Czeski twórca piszący o czeskiej wsi i o czeskich małych miasteczkach, ale takich naprawdę małych. Trzy książki Jiřího Hájíčka były więc w listopadzie i o trzech książkach mogą Państwo posłuchać. Była także kolejna książka Aleny Mornštajnowej, Ciche lata. Była także książka Bianki Bellowej, Ostrow. Niestety, nieutulony w żalu pozostaje, że tej książki po polsku jeszcze nie ma nadal. Będą inne książki Bianki Bellowej, już są w tłumaczeniu z tego co wiem. Będą to opowiadania, natomiast Ostrowa nie ma. Ja do tej książki muszę wrócić, bo kiedy posłuchałem tej audycji, kiedy ją czyściłem, no to książka nawiązująca jakoś do opowieści z Tysiąca i Jednej Nocy, nawiązująca jakoś do Dekameronu i do opowieści szkatułkowej, no to ja muszę do tego wrócić, więc ja sobie wrócę. Państwa zachęcam do posłuchania, a później do nauki języka czeskiego, żeby można było sięgnąć w oryginale. Tylko to nam pozostaje.
Była także w listopadzie książka Niemcy Jakuby Katalpy. Książka w Czechach przyjęta bardzo dobrze, książka obsypana nagrodami, bestseller, która to książka nie doczekała się także polskiej edycji. Dlaczego? Naprawdę nie mam pojęcia, bo mam wrażenie, że różne dziwniejsze i naprawdę nie tak wartościowe książki jak Niemcy się po polsku ukazały w przekładach, a akurat Niemcy nie. No ale co poradzę, mogą Państwo posłuchać audycji o tej książce odświeżonej. No i były dwie książki z literatury faktu. Pierwsza to książka Jiní T G M, książka o Tomaszu Garrigue Masaryku, czyli twórcy, można powiedzieć, Czechosłowacji. I książka Jan Masaryk, Prawdziwy przybieg, książka o synu Jana Masaryka, o człowieku, który, no powiedzmy, przeprowadził Czechosłowację przez drugą wojnę światową, był wielką podporą dla Czechów, a którego śmierć jest cały czas nadal dyskutowana i nadal do tej pory nie wiadomo, w jaki sposób zmarł, czy to było samobójstwo, czy ktoś mu w tym pomógł. A ostatnio nawet odnaleziono pewne listy i te listy były komisyjnie otwierane. Historycy czescy dostali nowe materiały, nowe wątki, więc temat Jana Masaryka myślę, że pewnie gdzieś będzie w mediach pobrzmiewał. Te osiem książek w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku było w podcaście. Zapraszam do zajrzenia do tych odcinków, jeżeli są Państwo nimi zainteresowani. To chyba wszystko. Po raz przedostatni prezentuję Państwu plan wydawniczy w tym roku, no bo za miesiąc zaprezentuję Państwu plan na listopad i na grudzień i to będzie znaczyło, że no, plan na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zostanie zrealizowany. W jakim stopniu to jest inna historia, ale za miesiąc usłyszymy się, to znaczy Państwo mnie, po raz ostatni w tym roku, to znaczy plany tegoroczne pojawią się po raz ostatni. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie. Zapraszam do słuchania starszych odcinków, zapraszam do słuchania nowszych odcinków. Czytajmy, słuchajmy. Do usłyszenia.